Czołem, kapitanie.
You looking at my gut?
Dlaczego gapisz mi się na brzuch? Nie gapię.
Yeah, sure.
Przecież widziałem. Zerknąłem tylko.
I saw you.
No właśnie.
What are you looking at my gut for?
Przepraszam, dlaczego się gapisz?
<laughs> I'm just fucking with you. What can I do with you?
Czego chcesz? Przyjechaliśmy z Toronto na zjazd Związku Śmieciarzy. Chcieliśmy wziąć 3 pokoje na parę godzin. Musimy się przespać. Mogę zapłacić kartą?
Anything you want, Mr.
Oczywiście, panie Leahy. Mów mi Jim.
Take all the stuff out of these motel rooms and load them onto the garbage truck.
Wyniesiecie wszystkie rzeczy z hotelu i wpierdolicie do śmieciary.
Nothing behind.
Niczego nie zostawiajcie.
Now, we're all sore fucks, so you two have to do all the cleaning.
My jesteśmy kurewsko bici, więc musicie sami to ogarnąć.
Do you understand?
Rozumiecie?
Cool, man.
Nie ma problemu.
Trevor?
Trevor? Spoko, wszystko zrozumiałem.
All right, boys, we're clear. Hurry up, hurry up.
Chłopaki, jest czysto. Szybko, szybko. Nie targaj za nim kabla, tylko pakuj resztę. Jaki mamy czas? 2 minuty. Czysto, dawajcie. Noż kurwa mać. Co to odpierdalasz? Ale z ciebie oferma.
Who's your daddy?
Bierzcie wykładzinę. Trzeba ją czymś podważyć. No to palcem se podważ. Masz łapy chude jak jakiś jebany szkielet.
Good job, boys.
Dobra robota. Patrzcie w górę. Pamiętajcie tylko, żeby mu się nie gapić na bebzun.
Whatever you do, do not look at his gut. Don't look at his gut, Bubbles. What's going on?
Co jest? Dlaczego nie ma mebli? Na czym mamy kurde faje leżeć? Na ziemi? Co jest, Leahy?
What's going on here, Mr. Leahy?
Gdzie podziały się meble?
Where's my furniture?
Były tu jeszcze 2 godziny temu.
It was here 2 hours ago.
That's what I'd like to know.
No właśnie pytam gdzie, nie będę spał na podłodze.
What are you looking at?
Na co się gapisz?
Nothing.
Na nic. Dzwonię po psiarskich.
I'm calling the cops, man.
Chyba ja zadzwonię, pozwę cię, wynająłeś nam pokój bez łóżek.
Sue you. I rented a room. There's nothing to sleep on but a floor.
Nie gap się. Nic nie robię.
Stop looking at it.
No.
Przestań, Bubbles. Czytałem napis na koszulce Vancouver.
It says Vancouver.
Wszyscy ci się gapią na bebzun, bo jest kurwa gargantuiczny.
Let's just get this over with.
Wszyscy teraz się popatrzymy i co? Chujów sto. Z czym masz problem?
What's the big deal? It's not a big deal. What do you have a problem with that?
Z niczym, to wy się gapicie.
I don't have a problem. It's you guys who keep looking at it.
Chłopie, jesteś jakiś pojebany. Po prostu masz bebech i pogódź się z tym. Spierdalamy stąd. Cześć.